Dobry wieczór, to jest podcast Wokół Sportu. Witamy Was bardzo serdecznie. Jest środa, godzina 20 i bardzo się cieszę, że możemy po raz kolejny się z Wami spotkać. A moim i Waszym gościem dzisiaj Rafał Lis, czyli Lis Pola Karnego. Dzień dobry.
Tak jest, witam serdecznie wszystkich. Bardzo miło, że dziękuję za zaproszenie, bardzo miło się tutaj pojawić.
Rafał, jesteśmy w takim momencie, gdzie nagrywamy i nie mamy trenera reprezentacji, a jak wypuścimy ten materiał, to jeszcze go pewnie nie będziemy mieli, dlatego Ciebie jako no też człowieka, który interesuje się tą piłką, muszę zapytać, kto trenerem kadry według Ciebie?
Wszystkie wróbelki ćwierkają, że będzie to Marek Papszun, no ile on będzie chciał się tego podjąć oczywiście. Ale czy to coś da, czy to coś pomoże w sytuacji, kiedy mieliśmy już kilku trenerów i ta gra niewiele się zmieniała, bo ten problem gdzieś tam, ja mam wrażenie, jest bardziej zakorzeniony od samej podszewki, uważam, bo i jako kibice, i jako trenerzy, i jako zawodnicy jesteśmy wszyscy tacy bardzo, no nie mamy luzu do tej piłki, nie mamy takiej przyjemności z tego, tylko wszystko jest takie, musisz zagrać tak, musimy dowieść to, musimy zrobić taki wynik, nie ma w ogóle takiej, wiecie, zabawy z tym, frajdy.
No właśnie, ty tak diagnozujesz te problemy, bo siedziałeś w wielu szatniach. Ja wiem, że ty grasz amatorsko, ale sam masz na profilu takie hasło, że amatorski futbol tworzy profesjonalne granie. Jak ty diagnozujesz te problemy kadry? To jest problem ludzki, to jest problem braku drużyny, braku chemii, czy tam jest coś więcej?
Czy na pewno jest to złożone, nie? No bo tej jakości piłkarskiej w porównaniu z tymi reprezentacjami lepszymi nie mamy aż tak dobrej. Mamy kilku zawodników super, <laughs> ale no powiedzmy,
No ale na tle tych naszych rywali, z którymi graliśmy teraz, to tą jakość jednak powinniśmy pokazać, tak?
no, powinniśmy, ale to też tworzy problemy, nie? Jak masz na przykład jednego super zawodnika, takiego top, top jak Lewandowski, a masz zawodnika, który, nie wiem, w drugiej lidze włoskiej zagrał 15 minut, no to ta dysproporcja poziomu też się robi i wydaje mi się, że lepiej mieć na przykład jedenastkę średnich gości, którzy wszyscy się szanują i są na jednym poziomie i będą za siebie zapieprzać, niż mieć takie dysproporcje, jednak to jest inne rozumienie futbolu, inne wszystko. No i za tym idzie też trener. Ja na przykład nie jestem fanem zagranicznych trenerów, bo uważam, że fajnie jak osoba, która łączy w szatni, wiadomo, ten selekcjoner widzi się z tymi chłopakami kilka razy w roku, nie? No to nie jest...
Tak jest, 10 treningów pokazywał Santos, tak, na ostatniej konferencji.
Tak, to nie jest tak, że on nie wiadomo jakąś magię im wprowadzi, nie? Ale wejdzie taki Polak, on wie, że tam, nie wiem, pierożka na Wigilię, panowie, smacznego, coś tam zagada, gdzieś tam właśnie stworzy takie flow, że te chłopaki będą się fajnie ze sobą czuć. No to to jest ważne, ja uważam, to jest bardzo ważne, nie? W każdej szatni, czy to właśnie amatorskiej, czy profesjonalnej. Wiadomo, praca, kiedy jest praca, to jest praca, kiedy jest jakieś tam zaangażowanie, to wszystko, założenia taktyczne, no to to jest ważne. Ale jak ta drużyna nie czuje się drużyną, no to no nic się z tego nie stworzy, nie?
No będziemy czekać na to, jaką decyzję podejmie Czarek Kulesza. O tobie wreszcie chcielibyśmy porozmawiać i coś się dowiedzieć. Co ty robisz w życiu?
Ja w życiu jestem tak zwanym youtuberem. Niektórzy powiedzą, że to wstyd, niektórzy powiedzą, że to zaszczyt.
Ja twierdzę, że to zawód przyszłości.
W przyszłości, chociaż teraz to już pewnie bardziej TikToker się przerobił w ten zawód, ale no generalnie działam w internecie ze swoimi jakimiś tam działaniami piłkarskimi. Tak się udało, że jestem w stanie się z tego utrzymać, że mogę jakby swoją pasję, no nie udało mi się zostać zawodowym piłkarzem, to chociaż w ten sposób udało mi się to przerobić i no i w sumie zalążek był taki jak u wszystkich pewnie, tak? No najpierw gdzieś tam chęć zostania właśnie tym piłkarzem, ale że było jak było, no to gdzieś tam szukałem sobie po internecie różnych sytuacji, żeby coś tam potrenować samemu. No i potem stwierdziłem, że w Polsce tego nie ma, więc czemu miałbym ja tego nie zrobić tutaj, żeby trochę zachęcić chłopaków trochę żeby wyszli sprzed komputera, a trochę też, żeby jak już gdzieś tam trenują, może zrobili dodatkowy trening albo coś zrobili od siebie.
I w tym upatrujesz sukces twojego kanału, no bo ty tam tych subskrybentów masz ponad 100 tysięcy, z tego co ja zauważyłem. Co sprawia, że ludzie tak chętnie cię oglądają?
<laughs> Do tej pory się zastanawiam czasami, ale myślę, że to, że właśnie mamy ambitny naród dosyć i jak ja wrzucałem jakiegoś typu proste, naprawdę proste wskazówki dla młodych chłopaków, czy jakieś treningi, to było widać, że oni chcą, nie? Że oni coś tam próbują, że coś tam robią ten trening w domu, tak? Że to pokazuje, że oni chcą to robić, chcą to oglądać, tak? Więc myślę, że dlatego też się to odbijało takim echem, bo takich kanałów nie było za bardzo, w sumie do tej pory jest deficyt, a za granicą jest od groma i to w różnych językach, więc myślę, że właśnie to, że chłopaki mimo wszystko chcą się rozwijać.
Ale u ciebie nie tylko treningi, u ciebie też kwestia mentalna, u ciebie też dietetyka, czyli to, co piłkarz powinien jeść, czego nie powinien jeść, więc ta informacja jest taka dosyć szeroka jak na amatorską piłkę.
Tak, bo piłka jest dosyć szeroka, nie? No dlatego ja na przykład uwielbiam piłkę, bo na tylu płaszczyznach można się poprawiać, że to jest coś niesamowitego. I też w całej tej swojej drodze, przygodzie poznałem wiele ludzi, właśnie poznałem różnych dietetyków, poznałem różnych psychologów, gdzieś tam staram się świadomie podchodzić do tematu z wyrozumiałością i kurde, no czasami są chłopaki, co trenują po 6 razy w tygodniu, a nie idzie. No i gdzie jest problem? Może właśnie dieta, może właśnie coś z głową, może nie wiem, nie ma wsparcia rodziców, może nie ma wsparcia trenera, może gra na złej pozycji. No jakby to jest tak szerokie spektrum, że jeżeli tylko ktoś cały czas ma taką tendencję, że chce, coś tam próbuje, coś tam szuka, coś tam robi, no to jemu nie można nic zarzucić, tak? A to, że czasami nie idzie, no to taki jest sport, no to zwłaszcza taki jak piłka, gdzie no trzeba trochę myśleć i to nie jest taki suchy wynik, że tyle ile przebiegnę na bieżni w 100 metrów, no to taki mam czas, tylko tutaj jest jakby tych czynników dużo, dużo więcej.
Więc
A ty masz hejterów?
<laughs> oczywiście, no.
Jak sobie z nimi radzisz?
Kurde,
Odpowiadasz, ignorujesz?
różnie z tym bywa. Ja, no jak każda osoba, która robi cokolwiek, bo to czy się prowadzi firmę, czy się prowadzi kanał na YouTubie, czy się, nie wiem, prowadzi drużynę piłkarską, cokolwiek, no każdy ma gdzieś tam zwolenników i hejterów. Chociaż uważam, że takich merytorycznych to bardzo mało mam jakichś tam krytyków, ale ja sobie radzę różnie. Mam takie dni, że zwiewa mi to i nawet się śmieję czasami z tego, gdzieś tam wycinam sobie komentarze jakieś głupie, które ludzie wrzucam sobie to gdzieś dla beki.
Mhm.
A są takie dni, że gdzieś tam ukuję i mam takie kurde, no może to co robię, to nie jest to, może rzeczywiście ktoś tam ma rację, ale jak to się mówi na koniec dnia, no weryfikuję sobie to w swojej głowie, że kurde, no nikomu nie robię krzywdy, mam dobry zamysł, bo jednak chcę coś tam dobrego, czy to dla tej społeczności piłkarskiej, czy ogólnie zrobić, więc nawet jeżeli jakieś tam błędy po drodze popełniam, to wszystko to jest w dobrym zamyśle, więc myślę, że
Czyli jak mniemam, miałeś takie momenty, w których myślałeś o tym, żeby to wszystko rzucić w cholerę, przestać nagrywać i skupić się na czymś innym?
miałem, tak, i to w sumie z wielu powodów, nie? Z wielu powodów, no bo to też nie jest prosty kawałek chleba, bo to ludziom też się wydaje, że taki zawód youtuber to jest super. Oczywiście jest jakby bardzo dużo benefitów z tego płynących, no bo jednak pracuję kiedy chcę, pracuję ile chcę i tak dalej, ale właśnie cały czas narażenie na to, że na tą krytykę taką czasami głupią, która, tak jak mówię, czasami spłynie, a czasami jednak człowiek zagłębi się w tym. Do tego różne są algorytmy, różne są trendy. Ja bym czasami chciał robić coś innego, trend jest czasami inny, no i człowiek ma takie, wiem, że to się bardziej opłaca, ale w sumie wolałbym robić to, co chciałbym robić i są takie dywagacje i to już jest moment, że nie jestem sobie osobą, która robi to, co chce, no bo jednak trochę muszę się dopasowywać do tego, co się akurat dzieje. No i to sprawia, że są czasami zawahania, nie? No i to jest tak z prowadzeniem firmy też, nie? Tak swoją drogą, no bo też w sumie mam działalność założoną i no i wiadomo, że są lepsze miesiące, są gorsze miesiące, czasami się więcej dzieje, czasami się mniej dzieje i różnie z tym bywa, więc człowiek czasami chciałby trochę stabilniej, nie?
Mhm.
Trochę chciałby stabilniej, ale no z drugiej strony no robię coś, co uwielbiam, co kocham, więc czasami te gorsze momenty, no to jakby nie ma chyba dziedziny i branży, w której one się nie zdarzają.
O dwa momenty chcę zapytać. Ten, w którym pomyślałeś, tak, będę to robił. Chodzi mi tutaj o nagrywanie na YouTube, i drugi, ten, w którym naprawdę czułeś się szczęśliwy, że to robisz.
Ojejku, mocne pytania.
No nie ma miękkiej gry, no co ciekawe.
Ten, w którym zdecydowałem, że będę to robił, wtedy jeszcze pracowałem w pewnej firmie na magazynie i Bardzo mi to kolidowało, że gdzieś tam po pracy, gdzieś tam w weekend rano, wtedy też grałem oczywiście w piłkę, więc jeszcze łączyć to z treningami, z pracą i jeszcze coś iść nagrać, to było to turbo, turbo ciężkie. I gdzieś tam na moim kanale właśnie zdarzyło się kilka filmów, które tak naprawdę fajnie siadły, więc zapaliła mi się lampka, że to mogłoby być to. Powoli pojawiały się jakieś współprace, które w Polsce w systemie jak się jest youtuberem, no to współprace są bardzo dużym boostem do możliwości działań. Pojawiały się jakieś pierwsze, no i gdzieś tam zapaliła się ta lampka. I stwierdziłem, że no kurde, trzeba spróbować, nie? No bo na tamten czas miałem tam 20, no gdzieś między 20 a 22 lata, no bo to był taki moment, gdzie jeszcze nie działałem systematycznie i bardzo się nad tym zastanawiałem.
Czyli w młodym wieku podjąłeś decyzję, że stawiasz wszystko na jedną kartę tak naprawdę.
No poniekąd, no ale właśnie czy to jest stawianie na jedną kartę? No człowiek ma te 20-22 lata, czy co ja ryzykuję wtedy? Że nie wiem, nie uda się i pójdę do innej pracy, że nie wiem.
No wiesz, nie wszyscy mają takie podejście, dlatego pytam.
No i właśnie też w kontekście reprezentacji, że my jesteśmy tacy, że już mam 22 lata, kurde, już powinienem mieć samochód, dziecko, coś tam, nie? A tak naprawdę, kurde, spróbuj, nie? I ja spróbowałem wtedy z kanałem, akurat mi wyszło w ten sposób. Nie wiadomo, są większe kanały, są ludzie, którzy odnieśli większy sukces, ale dla mnie to samo to, że mogę się z tego utrzymać, to już jest super, nie? To już jest sukces. To już znaczy, że się udało. A ludzie właśnie siedzą na przykład właśnie na tym przysłowiowym magazynie i kurde, nie, bo jakby już tu ratę płacę za samochód jakiś, albo tam, nie wiem, wezmę kredyt na mieszkanie, albo coś tam, albo na wakacje bym pojechał. No i czas leci, nie? I nagle człowiek ma 30 lat, pojawia się dziecko i już wtedy nie ma wyjścia, nie? Bo już wtedy
Czyli ty jesteś tą osobą, która jak ma pracę, którą kocha, to nie przepracuje tak naprawdę ani jednego dnia, tak?
poniekąd tak, chociaż jest to czasami takie mechaniczne i męczące, że no, trzeba swoje zrobić i tyle, ale tak jak mówię, no jak sobie spojrzysz, ja lubię właśnie patrzeć makro potem, nie? Bo można mieć gorszy dzień, można mieć gorszy, nie wiem, gorsze nagrywki, gorszy mecz, ale potem patrzę w skali makro, w skali miesiąca, w skali roku, sezonu. Czy ja w tych tygodniach, w tych miesiącach ile razy, nie, miałem ten zły dzień? Jeżeli to było dużo, no to znaczy, że coś jest nie tak, nie? To znaczy, że fajnie byłoby coś, zastanowić się, gdzie jest problem i co można by zmienić, nie?
A ten najszczęśliwszy moment, odkąd nagrywasz?
Kurde, to jest
Może ich było dużo.
giga, giga trudne pytanie, ale myślę, że moment założenia działalności właśnie, nie? No bo to było takie, udało się, ogarnąłem, bo jakby raz, że kwestia możliwości finansowych i tak dalej, żeby się przerzucić, dwa, że no ta papierkologia z zakładaniem, z podatkami, z tym wszystkim, to też był jakby taka, no tego nie widać na kanale, nie?
Mhm.
Ale no to jest coś, czego musiałem się nauczyć, ogarnąć, tak, i to, że podołałem zadaniu, no to była taka euforia, to tak w kontekście takiego mechanicznego robienia tego, a z takich momentów, powiedzmy w kontekście nagrywek fajnych, no to Kurde, no było dużo takich momentów.
Zupełnie nowa rzeczywistość, nie?
To, że z Lachem, pewnie większość widowni będzie kojarzyła Lacha, no bo Lachu ma ponad 1 000 000 subskrybentów i w środowisku FIFA i w środowisku piłkarskim go na pewno znają, no to to, że taki człowiek na tamten czas jeszcze ja byłem bardzo mało znany gdzieś tam w środowisku piłkarskim, że mnie zaprosił na nagrywki, że razem coś tam działaliśmy, że podszedł do mnie z szacunkiem, pomimo że byłem tam 20 razy mniejszy, no to dla mnie to było mega, mega docenienie. I to był super moment. To, że Adidas mnie zabrał na półfinał Ligi Mistrzów na przykład, no to też fajnie, że mogłem współpracować w taki sposób. To, że właśnie z Ergolem sobie współpracuję i już któryś rok z rzędu oni mi pokazują, że fajnie, że jesteśmy razem i tak dalej. Pomimo, że są twórcy, którzy czasami robią lepsze zasięgi albo czasami robią coś innego, to oni wiedzą, że ja jestem na tyle w porządku jako twórca i jako człowiek, że to jest taka moja... Cieszę się z tego, nie? No to tak, to takie mam.
A powiedz, jak wygląda ten proces twórczy, bo nie wszyscy sobie zdajemy chyba sprawę z tego, na pewno nie wszyscy, którzy nas oglądają, że to tak jak mówisz, to jest czasami żmudna, ciężka praca, wiele godzin spędzonych przed monitorem, na programie montażowym. Czy ty masz tak na przykład, że jak grasz jakąś akcję w meczu, to już w głowie masz, o kurczę, jak to się nagrało, to to na pewno wykorzystam, czy przeglądasz te wszystkie materiały, które nagrałeś w meczu i dopiero na tym etapie wybierasz to, co się nadaje, a to, co należy odrzucić, to odrzucasz?
Znaczy proces na pewno był żmudny, bo początki były takie, że ja nic nie ogarniałem, jeżeli chodzi o montowanie czy cokolwiek, więc zdarzały mi się dni, że siedziałem na przykład, nie wiem, 13 godzin, żeby zmontować, nie wiem, 8-minutowy filmik, bo nie wiedziałem nawet, jak uciąć jakiś kawałek, nie wiedziałem, jak jakiś dźwięk podstawić, wszystko musiałem googlować, YouTube'ować, to wszystko sam, nie?
Okej.
Siedziałem po nocach i siedziałem na boisku 3 godziny, a potem 13 przed komputerem, nie? I potem ta proporcja się odwracała, bo teraz już mam pewne schematy, już potrafię to robić, więc jest pyk, pyk, pyk i w miarę to idzie płynnie, ale no tamten czas przeboleć, to było takie, że siedzę 13 godzin, a potem film robi 3000 wyświetleń, nie? No bo to były takie liczby w tamtym czasie. I to też były właśnie zawahania czasami, nie? Że kurde, no jakbym robił coś innego w tym czasie, to może by lepiej oddało. Jeżeli chodzi o sam proces tworzenia, no to teraz już tego nie mam, chociaż wiadomo, nie? Jak się zrobi coś super, jakąś bramkę strzeli, czy jakąś siatę założyć, czy coś tam, to gdzieś tam jest z tyłu głowy, że fajnie, że się udało coś takiego, ale to myślę, że każdy zawodnik tak ma, na zasadzie nie, że nagrywki, ale kurde, no zakładam gościowi dziurę i od razu, tak, od razu jest boost do tego, nie wiem, potem w szatni po meczu czy coś, no to jest chłopakami, a widzieliście, jak gościa ograłem czy coś, no to jakby myślę, że każdy coś takiego ma, a to, że no u mnie dodatkowo to jest jeszcze w formie materiału, no to na plus, nie?
Wiadomo, że zapamiętujesz ten moment, nie?
Ale Ale tak, przeglądam cały mecz, też czasami nagrywamy tak luźno też poza meczami, no to staram się to wcześniej zaplanować, zgadać chłopaków, właśnie ogarnąć boisko też, więc w kontekście YouTube'owania piłka nożna jest dosyć ciężka, bo chłopaki, którzy nagrywają właśnie FIFA, Minecrafta, siadają przed komputerem, klikają nagrywa, jest to troszeczkę prostszy proces, zależy też kto co robi, a w piłce no to właśnie tu pogoda, tutaj kogoś ogarnąć, no bo samemu kopać w poprzeczkę, no to nie jest aż tak ciekawe. I no jest to trochę organizacji, trochę logistyki, też trochę potem nagrać, operator, zmontować, raczej montuję sobie sam, chociaż czasami też komuś oddaję to, jeżeli nie mam akurat czasu. I no i robi się tak naprawdę produkcja z tego, tylko że ja jestem tak naprawdę jednym człowiekiem, nie? No i trochę właśnie tak.
No tak. Aktor, reżyser, producent, tak, montażysta w jednym.
No i to w skrócie jest właśnie ten zawód youtuber, nie? I znaczy kiedyś tak było, bo teraz w sumie bardzo się to sprofesjonalizowało i często youtuberzy, no to jest cała ekipa, tak? To są już firmy, to są ludzie, którzy ma...
Ale tu mówimy o dodatkowych kosztach wtedy, prawda?
Tak. No ale to już idzie na taką skalę, że kiedyś ten człowiek miał ten telefon, wyciągał z kieszeni, coś tam nagrał. Zresztą moje pierwsze filmy na kanale są nagrywane właśnie telefonem.
Mhm.
Tak zaczynałem i tak szło. I też ta jakość nie była aż taka istotna wtedy. A teraz wydaje mi się, że z telefonu coś nagrywając byłoby bardzo ciężko, nawet jeżeli te treści byłyby ciekawe.
Słuchaj, jesteśmy w Czeladzi, w Czeladzkim Studiu Podcastowym, więc muszę cię też zapytać. Wybrałeś do grania w tym sezonie CKS Czeladź. Dlaczego?
Cały szereg powodów ku temu był. Zresztą nagrywałem cały film o tym na kanał, bo uważam, że to jest ciekawe na każdym szczeblu rozgrywkowym, że każdy zawodnik ma tych właśnie wyborów kilka, jeżeli chodzi o kluby, i tych czynników też jest wiele, bo tu gdzieś tam dojazd, tutaj gdzieś tam jakieś pieniądze się pojawiają w tych drużynach, tutaj jaka jest drużyna, są ludzie w tej drużynie i dla mnie w sumie praktycznie każdy element był na plus, praktycznie każdy, czyli to, że mam bardzo blisko do klubu, te dojazdy do klubów to jest mordęga czasami godzinę, półtorej, 40 minut w jedną, w drugą stronę, amatorsko grając, że ten trening potem trwa 5 godzin, no jest to gdzieś tam udręka, nie? To, że jest fajna szatnia, że jest pierwsza, druga drużyna, jest bardzo duża kadra, jest rywalizacja, na każdym treningu gramy. O to chodzi. Dla mnie po to się zapisuję do klubu piłkarskiego, żeby w nim grać, żeby w nim trenować i spędzać w ten sposób czas. Tak jak ja znam u ludzi, którzy chodzą biegać, chodzą na siłownię, chodzą pływać, chodzą, nie wiem, na MMA, na zajęcia, to po to się tam zapisują, płacą często jakieś karnety za siłownię, za właśnie zajęcia, za trenerów, żeby to robić, żeby się w tym rozwijać, żeby mieć taką swoją zajawkę tam właśnie po pracy czy coś i żeby w tym być. W piłce jest właśnie takie, nie wiem, gwiazdorstwo, ja bym to nazwał, coś ten deseń i to nawet na poziomie właśnie klasy okręgówki się to zdarza, że nie wiem, jest jakaś drużyna, 2 treningi w tygodniu, przychodzi po 8 osób i bo ten dostaje za mecz, ten dostaje tam miesięcznie coś i on nie ma czasu, bo ten.
Mhm.
Gdzie no dla mnie, jakbym wiedział, że nie wiem, mam pracę popołudniami, to nie zapisuję się, no po co mam jakby.
Jasne, a to jest najbardziej profesjonalny klub, w jakim grałeś do tej pory? Możesz tak uznać, czy nie?
Powiedziałem to na Wkupnym ostatnio i moja historia ogólnie klubowa jest dosyć kręta i dosyć prosta, bym powiedział, ale znaczy kręta i prosta, no to się wyklucza, ale co chcę powiedzieć, pierwszy raz właśnie jestem, uważam, w klubie, który funkcjonuje jak klub piłkarski.
Mhm.
Wiadomo, są jakieś tam niedomówienia i różne rzeczy, ale to wszędzie się zdarza, nie? To i amatorskim, dokładnie.
No cały czas mówimy o futbolu jednak amatorskim, tak?
Ale pierwszy raz jestem w klubie, który funkcjonuje jak klub piłkarski, że mamy zbiórkę, no to wszyscy są, mamy trening, to większość jest. Na tym treningu jest zaangażowanie, każdemu się chce, mamy sprzęt, mamy obiekt do dyspozycji, mamy jakieś założenia taktyczne, mamy jakiś plan gry, który chcemy realizować. Bo to nie jest tak, że rzucamy sobie piłkę i sobie gramy. Znaczy wiadomo, na boisku decyzje są nasze, ale to nie jest tak, że sobie grajcie, w nosie was mam, tylko mamy założenia, ty masz robić to, ty masz robić to i potem po meczu możemy zweryfikować to, tak? Zakładaliśmy, że będziesz to robił, że będziesz presował tam obrońcę, a tego nie robiłeś, czemu tego nie robiłeś? I w tym procesie można się poprawić, tak? No bo jeżeli nie ma żadnych założeń, to zawsze jest na kogo zwalić. A, bo ja coś tam robiłem, to on mógł wrócić, on mógł odebrać piłkę, on mógł coś tam.
Jasne.
Nie? Więc pierwszy raz jestem właśnie w takim drużynie, która tak naprawdę funkcjonuje na różnych płaszczyznach jako klub piłkarski i no i bardzo mi się podoba. No i widzicie, no mam 28 lat i dopiero pierwszy raz trafiłem w takie środowisko tak naprawdę, nie? No jeszcze może chwilę, żeby nie było potem, że gdzieś tam opluwam, ale byłem jeszcze wcześniej w RKS-ie Zagłębia Dąbrowa Górnicza, jak walczyliśmy z okręgówki o czwartą ligę, no to wtedy też były fajne warunki, ale to był krótki epizod, nie?
Mhm.
Więc
A powiedz mi, jak na ciebie reagują koledzy z szatni w tej chwili? Oni oglądają te twoje nagrania, tam jest szacun czy szydera, bo to dwa nasze, tak mi się zebrało.
nie rozmawiałem z każdym. Raczej myślę, że chłopaki podchodzą do tego na luzie i że spoko. Aczkolwiek
Bo wiesz, dla nich to też może być nowość, tak, że wchodzi człowiek, który ma taką potrzebę, ale też ma taki zawód, tak, że nagrywa te rzeczy, robisz zdjęcia, wrzucasz to na Instagram, być może w szatni bardzo często masz ten telefon w ręce. No pytam o takie czynniki, z którymi oni też być może się do tej pory nie spotkali i jak oni do tego podchodzą. Czy ten profesjonalizm u nich na tym etapie też jest widoczny?
To znaczy z młodych chłopaków to oni na pewno kumają, o co chodzi, im to nie przeszkadza, nawet wręcz myślę, że im się to podoba i że to jest spoko, że gdzieś tam mogą brać w tym udział, bo to też no, dla amatorskiego grania to też jest dodatkowa zajawka. Potem ja wysyłam potem tam mamy konferencję założoną, no i wysyłam, że nie wiem, ktoś strzelił super bramkę albo że ktoś odwalił jakąś lipę i można się z tego pośmiać, nie?
Mhm. Jasne.
I podchodzi do tego z dystansem wszystkim, więc młode chłopaki na pewno. Starsi, no nie każdy, z każdym gadałem, na pewno oni też mają swoje życia i pewnie nie każdy tam ingeruje jakoś super, nie każdy wie, o co chodzi, bo pewnie mają to w nosie, ale nie zdarzyło mi się jakiś...
No ale wiesz, stara szatnia nie jest przyzwyczajona do takich rzeczy, nie? Bo mówimy na przykład o ludziach po 30, którzy są przyzwyczajeni do zupełnie innych zasad, tak?
Tak, tak.
Do właśnie niespóźniania się, do jakiegoś rygoru, do dyscypliny. No a u ciebie, tak jak wspomniałeś na samym początku, no ważny jest też ten luz w tej piłce nożnej, prawda?
Tak, tak, tak. O, w sumie właśnie, mam teraz taką myśl, która mi się przypomniała w kontekście, czy jestem w najbardziej profesjonalnym klubie. Co jest super w CKS-ie Czeladź, że każdy, znaczy myślę, że jest duże wsparcie w drużynie. Nie ma jakiegoś takiego bardzo dużego rygoru w kontekście takiej starej szkoły, że tych młodych chłopaków się wyzywa, że tych młodych chłopaków się deprymuje. Wiadomo, są różni ludzie, nie? Więc każdy ma jakiś swój charakter i jakieś swoje naleciałości ze starych czasów. I to się zdarza, że tam ktoś krzyknie czy coś, ale to jest piłka też, to są emocje, to się zdarza, ale nie ma tego na taką dużą skalę, gdzie ja w poprzednich klubach i wiem, jak to wygląda też ze swoimi widzami, rozmawiam w różnych klubach, nie ma tego na taką skalę, że kogoś się wyrzuca z szatni, że kogoś, nie wiem, krzyczy, wyzywa, bo ci starsi zawodnicy są po to, żeby pokazywać tym młodszym i jeżeli wchodzi młody zawodnik, nie wiem, 20-18-letni i on jest wyzywany, on jest jechanka z nim jest, że on gdzieś tam źle podał, źle zagrał, no to jak on ma mieć pewność siebie na to, jak on ma mieć przyjemność z przychodzenia tam?
No tak, no czasami tak jest, że on jest tylko od tego, żeby podać piłki, tak? Albo żeby je nosić, albo żeby wynosić sprzęt, prawda, na trening.
Tak, tak, tak. Dokładnie. I jeżeli ta osoba przychodzi 2, 3, 4, 5 razy w tygodniu do klubu i ona nie ma przyjemności, ona nie może mieć przyjemności, jeżeli ona jest wyzywana tam i tak dalej, to on zrezygnuje. Prędzej albo zmieni klub i będzie miał jeszcze w tyle w sobie zaparcia, że zmieni klub i gdzieś indziej będzie próbował, albo zrezygnuje po prostu, nie? I cała społeczność piłkarska, jako od poziomu reprezentacji do poziomu B-klasy, właśnie powinniśmy na tym wsparciu jechać, nie? Że kurde, panowie, miejcie z tego przyjemność, dajmy to przyzwolenie, żeby grali w tą piłkę. Przecież nikt, nie ma zawodnika, który specjalnie nie strzela sam na sam. Nie ma obrońcy, który wali kiks sam specjalnie, tak? To są umiejętności, czasami trochę pecha, czasami coś, ale właśnie tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś jest obecny, ma frekwencję, jest skoncentrowany, daje z siebie 100%, no to nie można mu nic zarzucić, nie? No bo to jaki on będzie miał poziom, no to nie zawsze się na wszystko ma wpływ. Czasami sytuacja w domu, czasami sytuacja w szkole, w pracy, Nigdy nie wiemy, nie znamy historii tego człowieka, a to boisko właśnie powinno mu dawać tą odskocznię, tą przyjemność, że on przychodzi tutaj i on spędza czas w gronie ludzi, z którymi chce spędzać czas, bo tego czasami brakuje, nie?
Jasne.
Ja właśnie w tych klubach widziałem, że to jest takie naprawdę na siłę, że na takiej chorej ambicji jechany, że jakiej chorej ambicji? W siódmej lidze na przykład chorą ambicję pokaż. Kurde, człowieku, on przychodzi po pracy i on chce się cieszyć z tego, nie?
Lisu, na zakończenie, gdzie postawiłeś sobie cel? Co chcesz osiągnąć i piłkarsko, i jako youtuber?
To jest właśnie mój cel, to co mówię teraz. Mieć przyjemność z tego wszystkiego, co robię, z treningów, spędzać czas piłkarsko i niepiłkarsko z ludźmi, z których szanuję, z którymi fajnie się bawię i którzy tak samo podchodzą do mnie. I tak samo w kontekście właśnie YouTube'owania, nagrywać z ludźmi, z którymi się czuję dobrze, bo jakbym miał nagrywać z kimś, kto jest dużo większy i mi da zasięgi, ale z kogo nie kumam, nie lubię, to nie za bardzo bym chciał to robić, nie? Pomimo że wiem, że mogłoby mi to przynieść korzyści, co nie? I taką dewizę w sumie dla każdego polecam, nie? Czy to właśnie w pracy, w szkole, otaczać się ludźmi, którzy mnie doceniają, szanują, też to samo robić w ich kierunku, bo nigdy nie znamy historii tej drugiej osoby, nie? I wymaganie od kogoś, nie znając go i to takie toksyczne jeszcze wymaganie może tylko pogorszyć sprawę, a to, że komuś powiem fajne słowo, fajnie, że jesteś, super praca, dobre podanie, cokolwiek, może tylko sprawić, że ta osoba nam zaufa, że ta osoba właśnie będzie czuła się w tym środowisku lepiej, więc będzie potencjalnie mogła dać więcej, czy to drużynie, czy to w pracy, na każdej płaszczyźnie. Ja lubię w ogóle piłkę nożną porównywać do różnych płaszczyzn, właśnie na przykład rodzina, praca czy coś, bo to są podobne schematy czasami, nie?
No i co? I myślę, że tym pozytywnym przesłaniem możemy zakończyć. Rafał Lis był moim i waszym gościem. Lis Pola Karnego. Zapraszamy w ogóle naszych widzów też do tego, żebyście polubili kanał na YouTubie. Twoich widzów zapraszamy do polubienia Czeladzkiego Studia Podcastowego Magazyn. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, było super.
Dziękuję również. Ja wiem, że jestem bardzo gadatliwy, ale to, no ja lubię rozmawiać o takie tematy, bo to jest bardzo szerokie, a uważam, że to się czasami ignoruje i bardzo się to spłyca do te tematy wszystkie. Bardzo dziękuję za zaproszenie i oczywiście zapraszam do siebie widzów i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No to do zobaczenia, moi drodzy.